Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Bartłomiej Ilcewicz i po raz kolejny witamy w naszym programie, w naszym nagraniu, gdzie rozmawiamy ze świadkami historii. Dzisiaj zaprosiliśmy do naszego studia panią Krystynę Malinowską. Serdecznie witam. Kontynuujemy programy i nagrania dotyczące wydarzeń grudnia 1970 roku. I dzisiaj właśnie porozmawiamy z panią Krystyną, która w grudniu 1970 roku była pracownicą, pracowała w stoczni remontowej Gryfia. Jeszcze raz bardzo serdecznie witam.
Dzień dobry.
Pani Krystyno, pierwsze moje pytanie, jak to się stało, że pani wzięła udział w protestach w grudniu 1970 roku?
Zaczęło się to od zwykłych, trudnych spraw. Śledziliśmy te sprawy, bo one dotyczyły nas, prawda? W stoczniach niby dawano nam różne rzeczy, ale jak dawano nam i ziemniaki, i cebulę, i śledzie przed świętami, te rzeczy dawano. Wszyscy szli i po prostu kupowali, bo nawet nie było tego w sklepach. Ale jak już podniesiono nam ceny i to przed samymi świętami, ludzie się oburzyli bardzo. No i nie oburzyliśmy się jednego dnia, bo dyskusje zawsze są wcześniej, spotkania zawsze są wcześniej, ale tego dnia po prostu zebraliśmy się. W stoczni jest taka, nie wiem czy w tej chwili, ale jest taka duża stołówka ślusarni i tam dwa wydziały schodziły się na posiłek, ślusarnia i maszynowy. To była największa stołówka, gdzie wszyscy już, jak po różnych rozmowach, tam się zbieraliśmy. I tam doszliśmy do wniosku, że musimy iść pod komitet na rozmowy, że nie chcą tak rozmawiać z nami, więc trzeba po prostu gremialnie pójść na rozmowy do komitetu wojewódzkiego.
Mhm.
Pod budynek, żeby wywołać po prostu do rozmów. Do rozmów.
Mhm.
Przecież nikt nie szedł, żeby tam walczyć, tylko po prostu żeby rozmawiali z nami, żebyśmy mogli też wypowiedzieć to, co my mówimy.
To, o czym my myślimy przede wszystkim, że chcemy zabezpieczyć te święta normalnie, a nie jakąś głodową sytuacją. No i jak już ustaliliśmy, tylko właśnie mieliśmy takiego, mówię, że dobrego dzisiaj. Patrząc czasem, to wiem, że to był dyrektor dobry, bo stateczny. Był bardzo dojrzały, przeżył już strajki przed wojną i apelował co chwilę przez megafon, przez głośniki, żebyśmy nie ruszali pojedynczo, że mamy iść, wybrać przedstawicieli, żeby ci przedstawiciele i żebyśmy się połączyli ze stocznią Warskiego. I powiedział, że podstawi holowniki, że jest wszystko już załatwione i że możemy, ci, którzy zdecydowali się, a zdecydowało się bardzo dużo, ja miałam wtedy małe dzieci, ale siostra moja pracowała w stoczni, więc ona poszła dzieci odebrać do przedszkola, a ja, bo ona się po prostu bardziej bała, bo mówi, nie wiadomo, co tam mnie czeka. No i muszę przyznać, że nie ma siostry dzisiaj. Już prawie 3 lata w maju będą, jak nie żyje. Może te stresy też spowodowały, że zaczęła chorować, bo nie była, może byłam najstarszą w rodzinie, bez mamy wychowani, więc jakby opiekuńczo nad młodszym rodzeństwem i może dlatego więcej odwagi miałam. I stąd ona poszła po moje <laughs> dzieci, bo była panienką jeszcze, a ja ruszyłam ze wszystkimi.
Mhm.
I po prostu dotarliśmy do Warskiego i z Warskim, ale Warski poprzedził. Nie poczekał do nas tak w ostatniej chwili, ruszyli jakby wcześniej. My za nimi szliśmy jakby w ogonie. Może dzisiaj tak to widzę.
Mhm.
Po prostu byli niecierpliwi i ruszyli, mimo że było to wszystko uzgodnione przez władzę, że dojedziemy i idziemy razem.
Mhm. Ile to mogło być osób ze stoczni remontowej Gryfia?
Bardzo dużo. Bo dwa holowniki pełne były, to pełne jak ja widziałam, bo ja jechałam drugim holownikiem, nie pierwszym. Pierwszym mężczyźni zawsze silniejsi i pakowali się tym pierwszym. Ja jechałam drugim. Nie wiem, czy był jeszcze trzeci za mną, dzisiaj nie pamiętam, ale wiem, że właśnie tymi dotarliśmy do Bo jeszcze stocznia Gryfia ma takie wejście na zewnątrz, gdzie tam kierowcy są, pracują i warsztaty tam są też. I oni mogli stamtąd pojedynczo, ale to już nie było sensu właśnie, dlatego dyrektor uprzedzał, żeby iść na rozmowy razem, wybrać przedstawicieli, iść razem. Skoro mamy program, wiemy, o co chodzi, to żeby iść razem i wybrać przedstawicieli. O to mu chodziło, żeby tamci z tamtej strony po prostu nie wyszli samodzielnie i żeby nie zginęli, bo wszędzie już na pewno była milicja.
Mhm.
Szliśmy, już doszliśmy, to pierwszy ten gazik już, jak ja dotarłam, tak, to już podpalony był.
To tutaj chodzi o ulicę Dubois.
Czyli ci mężczyźni pierwsi, oni tam jakoś, no nie mogę powiedzieć, czy oni atakowali, jak to było, bo ja tego nie widziałam. Bo ja byłam jakby w grupce, no, razem z mężczyznami szłam, ale nie byłam jakby tą pierwszą linią.
Taką forpocztą.
Tak, o tak, może dobrze to jest powiedziane.
Czy już na tym etapie państwo spotkali milicję, wojsko? Czy to na razie wszystko się rozpierzchło po przejściu tej pierwszej grupy ze stoczni Warskiego?
Tak, tak. I my później spokojnie szliśmy, nie wiedzieliśmy, że w ogóle, że będzie atak. My później szliśmy spokojnie do końca, tak jak ja pokazywałam, szłam tą drogą. Tą drogą szliśmy do komitetu. I tam dopiero nikt nie chciał wyjść. Nie wiedzieliśmy, że oni już po prostu pouciekali.
Tam nikogo nie było praktycznie.
No, nie wiedzieliśmy o tym. I no, mężczyźni zawsze są odważniejsi, więc po prostu wdrapywali się tam, żeby się dostać. Ale jak się dostali, zobaczyli, że nic nie było. Jak zobaczyli, czym oni tam żyli, zaczęli to wyrzucać, żeby nam pokazać po prostu, czym ci ludzie tam żyli. Nam głodówkę zakładali, a tam, no mówię, nawet pomarańczami wyrzucali różne rzeczy, bo no, muszę to powiedzieć, co widziałam.
Mhm.
Ale jak doszło do zapalenia się, też nie potrafię powiedzieć, bo tam od razu i dokumenty leciały. Nie wiem, dlaczego te dokumenty leciały, bo oni niby chcieli przekazać jedni drugim, a w końcu to spadało przed budynkiem i zaczęło się to palić.
Mhm.
Jak były te płomienie, to tu z tej prawej mojej strony, od tej milicji, tu gdzie to...
Od komendy milicji tam na Małopolskiej.
Tak, Grupa, olbrzymia grupa, nie potrafię powiedzieć dzisiaj, ile to było tych ludzi. Widziałam tylko tarczę przed nimi i te głowy. Tarcze, ale nie przyszło mi na myśl, że ci ludzie mogą do nas strzelać. I mężczyźni, też nie byłam ja, nie rwałam kamieni, bo tam torowisko było w tym czasie. Z tych torów te kamienie po prostu rzucali w te tarcze, którymi oni się osłaniali.
Mhm.
I nie atakowali w tym czasie, tylko wycofywali się do tyłu. Jak się wycofywali do tyłu, właśnie ruszyli. Niepotrzebnie może ruszyli za nimi. Może myślę, że ukryli się policji, trudno mi powiedzieć.
Mhm.
I tam dobiegli do tej, to tyle, co ja widziałam, i tam dobiegli do tej takiej jednostki kolorowej, na kolorowo wymalowanej. Do dzisiaj te kolory widzę. I tą jednostką chcieli jakby tą milicję zaatakować.
To znaczy chodzi tutaj o ten kuter, który stał na środku obecnego Placu Solidarności.
Tak, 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 tak. I tą jednostką po prostu ruszyli, a w tym czasie już były strzały. Tylko my nie wiedzieliśmy. Nikt nas nie uprzedził, bo tutaj już podjechały czołgi, podjechały te samochody pancerne. Nawet o właśnie dzięki temu, że oni podawali paliwo. Ktoś tam miał butelki, podjechał człowiek z butelkami, rozebrali te butelki i w te butelki powylewali i to paliwo dostawali z tych pojazdów. Nie mogę powiedzieć z których.
Z historii tutaj wiemy też o tym, że po prostu to było paliwo z samochodów też często prywatnych. Że po prostu ludzie, którzy podjeżdżają...
No właśnie wiem, ja tylko widziałam, jak oni i wtedy to już pewnie taki człowieka złość wtedy ogarnia. I wtedy tymi butelkami właśnie rzucali. Ale milicja się wycofała i oni zaatakowali tą, jak to ja mówię, tą łajbą.
Mhm.
I ja już dalej nie mogę powiedzieć, bo ja nie poszłam z nimi, nie poszłam.
Mhm. No właśnie, co się stało tutaj ze stoczniowcami z Gryfii? Cofnęli się z powrotem do zakładu, czy po prostu rozeszli do domów?
Nie, to znaczy na przykład wiem, że mój sąsiad był, to on wrócił, bo on był w kufajce. Bo ja normalnie byłam ubrana, ja w magazynie w tym czasie pracowałam, to jak już mieliśmy sygnał, że jedziemy, to ubrałam się. A on z warsztatu prawdopodobnie mówi, że nawet powinno gdzieś na zdjęciu być rozerwana kufajka. To on wrócił do stoczni, to wiem na pewno, po to, żeby się ubrać. Wrócił do stoczni. Już wracaliśmy jakby niejednolicie, bo część była ubrana, no zależy gdzie kto pracował.
Mhm.
A część, która poszła tak w tych kufajkach, no to musiała wrócić do stoczni, żeby się po prostu ubrać w ciuchy. I oni już wracali tą drogą zewnętrzną, bo już tu jednostek nie było, jednostki odpłynęły. Co się działo z nimi, to nie potrafię powiedzieć, bo w tym czasie po prostu mąż już wiedział, sygnał był w domu, że strzelają. Odszukał mnie pod tym komitetem, po prostu złapał za rękę, między tymi czołgami mnie przeprowadził i nawet widzieliśmy, już szliśmy, bo szliśmy do teściowej, do Śródmieścia, więc widzieliśmy już potłuczone szyby w sklepie. Ale on mówi, słuchaj, to nie tłukli ludzie, to musiała chyba policja tłuc, bo mówi, tu nie było tych ludzi, oni zupełnie poszli w innym kierunku. Oni, mówi, biegli i do urzędu miejskiego, i do urzędu wojewódzkiego, już się podzielili.
Mhm.
Mówi, niepotrzebnie. No i wtedy to łatwo było.
Czy jak mąż panią złapał za rękę, to na zasadzie, czy był wtedy zdenerwowany, że pani poszła tam?
Tak, dzieci płaczą, a tu strzelają, zabijają ludzi, a ty wyraźnie krzyczą, że strzelają. Ale ja mówię, tutaj nikt nie mówi, ale tutaj te czołgi pracowały.
Mhm.
Nie było słychać, może i był jakiś odgłos. Ja widziałam tylko na dachu, bo jak płonął, widziałam, że redaktorzy, nie wiem, czy to byli z Kuriera, czy to byli z Głosu Szczecińskiego, ale byli redaktorzy i zdjęcia robili.
Mhm, tak, to wiemy. Takie zdjęcia właśnie możemy teraz odnaleźć. Jak wyglądała sytuacja w następnych dniach?
I wtedy ludzie się bali, że będą po prostu ścigani przez policję, tak, rozpoznawani na zdjęciach.
Tak, że będą rozpoznawani na zdjęciach.
Ale jakoś ja się wtedy nie bałam, nie wiem dlaczego, nie umiem powiedzieć, 30 lat miałam, więc pewnie ta odwaga jest zupełnie inna niż dzisiaj.
Mhm. Jak wyglądały następne dni w stoczni remontowej Gryfia?
No, spotkaliśmy się znowu, bo chodziło o to, żeby uzyskać to, co żądaliśmy. Więc spotkaliśmy, ale już prosił, dyrektor nas prosił, żeby utworzyć komitet, przeważnie z mężczyzn odważnych. <laughs> No. I żeby ten komitet działał, żebyśmy nie szli już grupowo, że owszem, jeżeli chcemy ten strajk założyć, to kobiety niech on uruchomi stołówkę, kobiety niech robią jakieś kanapki, ci, którzy chcą zostać na przykład na noc, to kobiety, żeby zostały te, które mogą, samotne, czy, bo kto ma dzieci, to właśnie dostawaliśmy wolne.
Mhm.
Ja jechałam do domu, bo ja w Policach mieszkałam wtedy, więc jechałam do domu.
I jak wyglądały te następne dni, to już nie potrafię powiedzieć, bo ja byłam zawsze jako matka dzieci wychowująca, byłam zwalniana już po dzieci.
Mhm.
Także następne dni już nie brałam tego udziału, tylko nas informowano. Spotkaliśmy tylko po to, żeby nas poinformowano, co ta grupa uzyskała.
Mhm.
Czy uzyskała coś, czy mamy się wyciszyć, czy mamy dalej strajkować. To już dostawaliśmy informację od tej grupy, która została ustalona.
I kiedy pani wróciła do stoczni? To
Następnego dnia już byłam.
tak, ale w sensie takim, że... Bo później pani już do dzieci jakby wyjeżdżała, tak?
Tak.
To później, żeby zostać na dłużej, na przykład w stoczni, to kiedy to było? Przed świętami czy po świętach?
Po świętach, już po świętach.
Po świętach.
Bo tu zostawali już tylko mężczyźni i to ci, którzy się zgłaszali. I mówię, kobiety tylko te, które samotne, żeby zostały im w razie czego no, ugotować. To muszę przyznać, że dyrektor pozwolił, żeby nie byli głodni.
Mhm. Mhm. A co mówili ludzie wokół? To znaczy, no bo każdy ma swoich znajomych, przyjaciół, rodzinę. Jak oni reagowali na to wszystko, wiedząc też, no bo na pewno się dowiedzieli, że pani też poszła rozmawiać z tymi powiedzmy, no, przedstawicielami władz, tak to nazwijmy.
Tak. Z tym, że później to ustalona była grupa, która szła do Warskiego, bo to było ustalone, że u nas tylko będziemy informowani, żeby nie było bałaganu i żeby jakoś zaczęła praca funkcjonować, to będziemy informowani.
Rozumiem.
Jak będzie źle, to będą informować nasi ludzie. Nasi, no.
Mhm.
Tak to wyglądało.
Jak reagowali ludzie właśnie, to wracam do tego, najbliżsi, jak się dowiedzieli, no już wiemy, że mąż chciał, żeby pani była w domu, ale jak inni się dowiedzieli o tym, że państwo poszli?
Tak. No bali się, bo już przecież byli ludzie zastrzeleni. Przecież już ta łajba jak ruszyła, to oni tam pierwsze strzały, to już przecież tam ta Jadzia zginęła, bo to w tym czasie ludzie się bali, ale nie można powiedzieć, że nie byli odważni.
Mhm. Mhm.
Po prostu bali się rodziny o nas, a stoczniowcy chcieli uzyskać, po prostu, no bieda była, nie oszukujmy się. Była bardzo bieda, naprawdę była bieda. Ja muszę przyznać, że szyłyśmy jedna drugiej na przykład, bo nie było nawet materiałów. To dla dziecka na przykład znajoma uszyła mi piżamę.
Dla dziecka, bo nie można było akurat kupić.
Mhm.
No różne dzisiaj te rzeczy są pod dostatkiem.
Tak, no kiedyś rzeczywiście były niedobory, jak to mówili.
Tak. Niestety wszystkiego brakowało. Wszystkiego. I stąd jedni drugim pomagali. I może takim cudem narodziła się później Solidarność.
Mhm. Czy pani właśnie była później zaangażowana też w taką działalność opozycyjną?
Tak, tak, no to tak. Ale wtedy to już byłam starsza i wtedy dzieci były starsze, ale i w ogóle grupa, która na przykład funkcjonowała, to tak jak mówiłam, robiliśmy, szliśmy na tę mszę do Warszawy, do księdza, prawda, Popiełuszki.
Dzieci były starsze? Mhm.
Chłopcy jechali, a dziewczyny produkcję uskuteczniały. Naciągaliśmy to, oni nakładali na swoje ciała. Dzisiaj już nie żyją, to nawet trudno ich wezwać, bo na przykład no, tacy jeździli jak Orzechowski, to pamiętam, bo widziałam, jak owijał się tymi sznurami po to, żeby nikt go...
Mhm.
No przecież bali się nawet jechać, jechali przecież pociągami, nie dzisiaj, jak samochodem się jedzie. Jechali, a musieli później to wszystko rozwinąć, musieli być na tej mszy i też byli bardzo śledzeni. Sołtysiak, Orzechowski to były nazwiska, które już nie żyją ci ludzie.
Mhm.
A w Solidarności miano do mnie poprzez tą pracę taką, po prostu miano do mnie zaufanie. Zrobiono ze mnie skarbnika Solidarności. Powiem tak, ja zbierałam pieniądze i przekazywałam. I to były, oprócz tego, że tam na tę mszę jakieś, czy chodziło się na tę mszę, prawda, czy wyjeżdżało się, no ja nie wyjeżdżałam, ale mężczyźni wyjeżdżali, a my tylko im ten towar przygotowywaliśmy. Kobiety przecież robiły sztandar, to wszystko trzeba, to kobiety robiły, a mężczyźni już, ta odważna grupa właśnie jechała. I ja już zbierałam pieniądze, już później przekazywałam te pieniądze i tylko byłam w takich usługach, mówię, kobiecych.
Mhm.
Szycie tych sztandarów, nawlekanie, to do prywatnych mieszkań się chodziło, przecież nie było takiego lokum, tylko szło się do prywatnego mieszkania i wszędzie to zaufani ludzie, bo już zaczęło być więcej,
Konfidentów.
no niestety, niestety.
Mhm. Ale jeszcze tak chcę wrócić na koniec do tego grudnia 70 roku. Jak pani to ocenia, tak powiedzmy właśnie z perspektywy czasu? Czy rzeczywiście udało się osiągnąć to, co zakładali stoczniowcy?
Nie wszystko, ale uzyskaliśmy, dla nas to był jakiś symptom wolności, że jednak wspólnie, zespołowo można coś u władzy uzyskać.
Dla mnie to i do dzisiaj, dlatego później była tam ta grupa taka, która my poznawaliśmy się wtedy lepiej. Lepiej się znaliśmy, bo przecież ja już wtedy dostałam mieszkanie w Szczecinie, więc już łatwiej było. Łatwiej było się spotkać, łatwiej było podejść, łatwiej było w ogóle cokolwiek zorganizować. No i przemieszczać się nie trzeba było do Polic. To też ułatwiło sprawę. I już w prywatnych mieszkaniach robiliśmy, spotykaliśmy się i mówię, i nawet pieniądze przekazywaliśmy, czy ulotki, czy pieniądze. Nawet w stanie wojennym później. Zaraz, jak pierwszy raz można było już ruszyć, to ja ruszyłam z moim bratem, był kierowcą wtedy w remontówce. Bo jak był 70 rok, to jego jednostkę zatrzymano, nie wypuszczono. Także nie miał tego udziału. Nawet martwiłam się, czy przypadkiem nie będzie do nas strzelał. Ale jego jednostka nie była angażowana.
Aha.
A później właśnie po tym to jechaliśmy, jeszcze ulotki z Gdańska zabieraliśmy, bo on był kierowcą, jechał samochodem, miał zlecenie po prostu z zaopatrzenia. A ja wtedy chyba urlop miałam. Urlop wzięłam <laughs> nawet i w czasie urlopu wiem, że pojechałam. Miałam tam rodzinę, też pracującą w porcie. Wujek pracował w porcie.
A proszę mi jeszcze powiedzieć, tak jeszcze ostatnie pytanie. Pani jest zaangażowana, jest członkiem Stowarzyszenia Grudzień 70, Styczeń 71. Jak państwo upamiętniacie tamte dni? Czy w ogóle społeczeństwo pamięta o tamtych dniach?
No nie jest to sprawa prosta, ponieważ do tego są potrzebni młodzi ludzie. My jesteśmy już bardzo wiekowi. No jest jeszcze pani Adamska, która nagrywa, próbuje coś robić, nagrywa, ale to jest jedyna kobieta, która w ogóle angażuje się właśnie tak, angażuje się nagrywając.
Szerzej, tak, znaczy upamiętniając, nagrywając świadków, tak?
Tak, tak, tak. A tak, no jesteśmy już w odwrocie.
Mhm.
W oczekiwaniu na wasze modlitwy.
Dziękuję bardzo. Naszym dzisiejszym gościem była pani Krystyna Malinowska. W grudniu 1970 roku pracowała w stoczni remontowej Gryfia, była uczestnikiem protestów, tego spotkania, do którego wszyscy dążyli. Była też pod Komitetem Wojewódzkim Partii, tak jak słyszeliśmy. Bardzo serdecznie dziękujemy za rozmowę i zapraszam Państwa na kolejne odcinki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.